Dress to Impress w Elden Ring. Szukacie najnowszego krzyku mody w Eldenie? O, nie ma problemu, ja wam pokażę. Więc pierwszym takim naszym zestawem będzie połączenie dwóch niesamowitych kultur, połączenie rycerza i samuraja, czy tam kurwa Ronina. No, osobiście ten właśnie e, zestaw nazwałem e, Rycomuraj. Uważam, że to jest naprawdę bardzo dobry outfit na wypad do Limgrave'u. I to chyba tyle. E, tutaj jeszcze macie, z czego się składa to wszystko. I przechodzimy chyba do drugiego outfitu, jakim jest tutaj już e, pełnoprawny rycerz, jak widać full zbroja, pełne opancerzenie, naprawdę mega solidne. No widać, że już tutaj się nie pierdolimy po prostu w temacie. Nawet dużych rozmiarów miecz, który mm, po użyciu świeci, co jest najważniejszą chyba jego cechą. No i jeszcze ta peleryna, prawda? Jest tak zajebista jak dywan twojej babki na ścianie. Nic dodać, nic ująć. No i oczywiście pokazuję tutaj, z czego się składa tutaj nasze przebranie, nasz outfit. Już trzecim dziełem artystycznym na tym właśnie filmiku będzie coś z D L C. Jak widzicie, samo połączenie kasku i peleryny, e, czy tam zbroi jest po prostu idealne, naprawdę szapoba, szapoba. No i jeszcze ta włócznia Mesmera, która dodaje potęgi i niesamowitości w samym staniu po prostu tej naszej postaci. To wygląda tak pięknie, że nie wstydziłbym się w tym pokazać na ulicy. No i tutaj macie, z czego się składa nasze ubranie, które jest najważniejsze właśnie w tym filmiku. Więc to już na tyle z naszych przebieranek i chciałbym zaprosić na Twitcha, gdzie codziennie streamuję o dziewiętnastej. Elo, trzymajcie się, pa pa pa.